Witajcie, z tej strony willfey21. Powoli się zbliżamy ku końcowi. Dzisiaj sobie omówimy pojazd AT2. 5 pojazdów mamy już omówionych, pozostały się 4. Pojazd jest naprawdę rewelacyjny, tak słowami wstępu, jest genialny, strasznie dużo odbija, ma bardzo fajną lufkę. Tutaj macie mniej więcej szczegóły czołgu. Co się rzuca w oczy, to chyba widać. Pancerz. Przód, bok i tył. Jak widzicie, jest pancerny. Z przodu ma 203 mm, z boku 101, z tyłu 101. Jego weak spot to jest garnek, także jeżeli widzicie w przeciwnej drużynie ten czołg, strzelajcie po włazie dowódcy. Ja to nazywam powszechnie garnek. Działo. Działo ma również bardzo fajne. Macie dwie możliwości. To działo co wożę albo trolla. Oczywiście wszystkim proponuję to działko. Szybkostrzelność 16,36. Średnie przebicie 110, średnie obrażenia 90, rozrzut na 100 metrów 0,37, czas celowania 1,7. Czyli jest bardzo fajnie. Możemy przeciwnika trzymać na gąsce, czyli naprawdę ogromna zaleta, czyli szybkostrzelność. Co ja na tym wożę? Skrzynkę z narzędziami, mechanizm wysyłający do dział średniego kalibru oraz ulepszoną wentylację. Amunicja według własnego uznania, materiały eksploatacyjne, adrenalina, wielozadaniowy zestaw naprawczy oraz zestaw naprawczy. Nie włożę tutaj ciastka i herbaty, ponieważ ten czołg jest słaby, jeżeli go zaczynacie objeżdżać, tak? Dlatego wolę wozić <laughs> ze sobą dwie naprawiarki. Dobra, więcej powiemy sobie o tym czołgu w bitwie. Rzuciło nas na topie, przeciwnik nawet ma czwóreczki, także jest bardzo fajnie. Pojazd jest wolny, mobilność jest naprawdę cienka w tym TDK-u, no ale cóż, nie można mieć przecież wszystkiego, tak? Z wad mogę na pewno powiedzieć słabe wychyły działa, opuszczanie i podnoszenie jest nawet ok. Dobra, jedziemy. Nie wiem, jechać w prawo czy w lewo? Chyba pojadę w lewo, bo jeżeli przegram przez zajęcie bazy, to będzie naprawdę kiepsko. Pojazd jedzie wolno, wolno się obraca. O, lag. Przepraszam.
No zanim dojedziemy do jakiejś akcji, to naprawdę musi minąć trochę czasu. O, już wiem, co zrobię. Wyjadę na bazę i <laughs> poczekam, aż przeciwnik sam do mnie przyjedzie. Będzie to naprawdę bardzo dynamiczna bitwa, z tego co widzę. O, przeciwnik ma AT2. Będzie wyrównany bój. Dobra. Co chcesz zrobić? Nie wbijesz nam. Dokładnie. A, we wrak. DW2. Dobra, adrenalinę może wezmę. Trochę ich tu jest. Zobaczcie, jak to szybko strzela, jak karabin. Średnio po 90 punktów obrażeń. Jest ekstra, naprawdę. Jest 3-3. Teraz co zrobić? Jechać w prawo czy w lewo? Pojadę w lewo. Może tutaj kolega wyjedzie. O właśnie. Jeżeli weźmiemy go na gąskę. Dobra, jest na gąsce. Może się nie naprawi. Dobra, zniszczony. Jest jeszcze T1. Oberwał. O, nie przebiłem, dziwne. Dostał. No ale takie losowania poniżej średniej, powiem wam. Dobra, został się Wolverine i AT2. No, pojazd jest naprawdę genialny. No, najpierw, żeby zniszczyć Wolverine'a. Będzie fajnie. Dobra. I pojedynek. No, kolega ma trolla. To jest jego błąd. No, będzie ciężko mówić w kornek. Dobra, wreszcie coś weszło. Zobaczcie, jak go dojmy.
No, on ma trolla. No, nie weszło, dziwne. Ciekawe, czy wchodzi w tą skrzynkę. Chyba przeleciał pocisk. Dobra, ostatni strzał. I udało się. 4 zniszczone czołgi. No, czołg robi naprawdę siekę. Na zasięg nic nas nie przebije, bo naprawdę ciężko się wstrzelić w ten nasz garnek. Zrobiliśmy 2100 obrażeń, także jest fajnie. 39 strzałów, 32 trafienia, 26 przebić, no tutaj cieniutko. Coś tam zrobiliśmy, zarobek fajny. No, pojazd jest naprawdę genialny. Nawet jak go rzuci z siódemkami, to i tak ten czołg robi siekę. Według mnie jest OP. <laughs> Co trzeba zrobić, jeżeli walczycie z nim? Zrywacie mu gąskę i objeżdżacie. Ja dla tego celu włożę dwa zestawy naprawcze, żeby nie było tak łatwo. No ewentualnie ładujcie w garnek. O. No i dobra, widzieliście wady, widzieliście zalety. Dobra, kończymy. Żegnam się z wami oraz do usłyszenia.